Bardzo wam się spodobało, kiedy ostatnio jechaliśmy aż do samych Niemiec tylko po to, żeby spróbować wszystkich produktów niemieckich influencerów. Bardzo wam się to spodobało, bardzo wielu chciało z was drugą część, więc tu właśnie jesteśmy. Witam serdecznie w drugiej edycji testowania produktów niemieckich influencerów. Po ostatnim teście produktów niemieckich influencerów pojawiła się cała masa nowych produktów od niemieckich youtuberów. Więc kiedy tylko się dowiedziałem, że niemieckie rynki zostały ponownie zapełnione nowymi produktami youtuberów, wiedziałem, że ktoś z polskiej sceny musiał dorzucić swoje dwa grosze. Gdyż od totalnych bomb cukrowych aż po najbardziej kontrowersyjne produkty było tyle do wyboru, że nawet moje kubki smakowe nie mogły wytrzymać ostatniego napięcia. A jak obrzydliwe i okropne mogą być tak naprawdę nowe niemieckie produkty influencerów, tego dowiemy się razem pod sam koniec tego filmu. W całych Niemczech istnieje wielu streamerów i wielu influencerów, ale jeden z nich wyprowadził kolejną edycję swojego napoju energetycznego Gönnergy, który nie dość, że już naprawdę był bardzo wiele razy w moich filmach, to jeszcze wyprowadził parę nowych smaków z cukrem. O smaku kaktusowym, jak i o smaku mango. I to tym razem z cukrem. I tego się obawiam. Te dwa nowe mają albowiem tym razem dwa nowe smaki z kaktusa, jak i mango, co jest zupełnie do tej pory nową nowością, czego jeszcze nawet nigdy nie widziałem ani w Niemczech, ani w Polsce. Taki w ogóle szybki fun fact. Wiecie, że w ogóle że ta osoba w ciągu jednego roku wyprowadziła 9 różnych smaków tego oto napoju niecały rok? A co najlepsze, wszystkie do tej pory smaki tego oto napoju były za każdym razem tylko w edycji bez cukru. Więc mając teraz te dwa nowe limitowane smaki, muszę przyznać, wyglądają naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie. Jakby cały w ogóle design całej puszki nie jest już taki mega matowy, a taki bardziej błyszczący. Naprawdę widać, że to jest naprawdę produkt zrobiony z samego designu, jak i ze smaku z serca, bo naprawdę w poprzednich edycjach, których jest naprawdę bardzo wiele na rynku, naprawdę widać, że ta się naprawdę strasznie odróżnia od całych innych smaków, jakie w ogóle do tej pory wyszły. I naprawdę jestem ciekawy, jak one będą smakowały. Bardzo ładny kolor, ej. Jeżeli są jakiekolwiek rzeczy, których nienawidzę dzisiaj, to dosłownie są trzy rzeczy. To jest to alkohol, papierosy i energetyki. Ale to coś z samego wyglądu naprawdę bardzo do mnie przemawia. No po prostu zobaczcie, jak to wygląda, po prostu piękne. Jak taka typowa dziecięca orężada, naprawdę. Ła! Wasze zdrowie. W sumie? Co prawda bardzo kojarzę ten smak, ale naprawdę nie umiem opisać, jak to w ogóle smakuje. Wiem, jak na energetyka, który smakuje, jak to sam opis mówi, kaktusem z czereśnią, bardzo mi to przypomina z dzieciństwa takiego kubusia limitowanego o smaku maliny. To jest dosłownie, jakby wyobraźcie sobie energetyka o smaku kubusia z maliną. To jest po prostu jeden do jednego to samo.
Ej, bez jaj, to jest po prostu to samo. Teraz czas na numer 2. Fuck! Jesus, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <laughs> O Boże, co ja zrobiłem? Zaraz wracam, chwilę. Chyba zepsułem puszkę. W tym momencie sobie zdałem sprawę, że to ujęcie mogę zrobić 100 razy lepiej. Kurde, to naprawdę bardzo mocno smakuje taki po prostu gazowany kubuś. No. To jest jeden do jednego to samo, tylko że bardziej gazowane. Dziwne aż, kurde. To jest aż dziwne, to po prostu ma być energetyk, coś z kofeiną, coś co w każdej innej marce smakuje nie dość, że okropnie słodko, to jeszcze jest niezdrowe, a to, co prawda i jest niezdrowe, ale to smakuje dosłownie jak taki totalny dziecięcy napój. Taki totalny po prostu kubuś, ale gazowany. Smakuje lepiej niż w ogóle mógłbym sobie w ogóle wyobrażać energetyka. Nie spodziewałem się, że to powiem o energetyku. Coś, co ma kofeinę, jest niezdrowe na serce i jeszcze od youtubera, jest totalnie czymś, gdzie u nikogo innego bym się nie spodziewał. I to jeszcze jak na produkt, który jest tylko w Niemczech, bardzo bym chciał, żeby był w Polsce. Nawet mi aż trudno to w ogóle powiedzieć, ale temu bym dał dobre 10 na 10. <laughs> Jestem po prostu w szoku. Ale poza samymi niemieckimi produktami influencerów, jak i streamerów, mam też jeszcze influencerski produkt samego rapera.
Widzowie, zakładam OnlyFans, zapraszam na kolaborację, że mną wymagania 11 lat i dredy i pamiętajcie, jedyna lepsza rzecz od miłości.
Ja pierdolę, gaś to!
Nie, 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 chwila, nie tego rapera. A mam tu produkt niemieckiego rapera o imieniu Capital Bra. A dokładnie mówiąc, niecałe parę lat temu nie dość, że wyprowadził własną pizzę, której nigdzie, ale to nigdzie nie mogłem znaleźć, to do tego jeszcze wyprowadził własną herbatę mrożoną o smaku granata. I dlatego teraz sobie ją skosztujemy. Mocny kolor. A więc tak to wygląda. Sam design nie jest jakiś w ogóle mega dorąbany. Będąc szczery, jak na produkt rapera i to jeszcze z Niemiec, wygląda on strasznie basicowo, poza tym, że ma tylko napis Brati na każdej stronie samego opakowania. No zobaczcie sobie to. Co prawda jest minimalistyczny, ale i też bardzo, bardzo ładny. Może nie jest aż taki zły. A będąc szczery, ten cały napój wygląda naprawdę A jak na mrożoną herbatę, to strasznie wygląda jak taki po prostu bardzo mocno, mocno.
Ale jak na herbatę mrożoną, to to strasznie wygląda jak taki po prostu mocno alkoholowy punch z imprez. Chociaż może nie jest nawet aż taki zły. Znaczy, nie jestem jakimś fanem Ice Tea, ale to jest jakby zupełne przeciwieństwo do tego, co ja zazwyczaj znałem. To jest to prawda bardzo mocno czerwonawy kolor, taki porównywalny do wina. I gdyby nie to, że to jest produkt po prostu z dużą ilością cukru, prawdopodobnie bez tego cukru bym powiedział, że to jest dosłownie wino. Naprawdę nie jestem do tego w ogóle przekonany. Jakby sam napój nie dość, że jest tak czerwony, że mógłbym go porównać z koloru, jak i samego wyglądu do wina, to jeszcze ma taki lekki posmak tego wina. Nawet nie wiem czemu, jakby, kurde, nie wiem. Taki trochę jakby dziecięcy punch z lekkim posmakiem bardziej winogron niż granata. I to jest naprawdę dla mnie aż dziwne. I szczerze mówiąc, nie jestem jakiś mega podjarany tym. To jest może po prostu niedobre ze smaku, ale nie polecałbym tego ani w Niemczech, ani w Polsce, ani nikomu innemu z Was. To jest takie dobre, mocne 3, nie, 3 na 10. Więcej bym temu na pewno nie dał. Ups, wylałem. Czy kiedyś sobie wyobrażaliście, jakby to wyglądało, gdyby youtuberka Wersow miałaby własny polski produkt influencerski? Bo ja nie. Albowiem mam tu właśnie produkt od pewnej youtuberki o nazwie Shirin David, o nazwie Dirty. A dokładnie mówiąc, Shirin David nie jest tylko jedynie producentką tego oto napoju, to jeszcze influencerką w całym kraju Niemczech i jak dla mnie mówiąc, prywatnie jedną z niemieckich wersji Wersow. Ale jestem naprawdę ciekawy, jak może w ogóle smakować produkt od pewnej youtuberki Shirin David. To już wygląda jak jeden do jednego, jak taki normalny, gazowany cydr jabłkowy. Ale smakuje bardzo owocowo. Nawet nie jest aż taki zły, ale bardzo żółtawy jest to na pewno. 2 na 10. Będę szczery, po tych wszystkich okropnych napojach mam w końcu naprawdę ochotę się napić czegoś normalnego. Jesus, jak mi dobrze. Ale to niestety jeszcze nie jest wszystko, ponieważ mam jeszcze jeden dobry produkt od innego influencera z Niemiec, po którym naprawdę pożałowałem, że go w ogóle kupiłem. Gdyż tu albowiem mam dwa produkty od tego jednego influencera o nazwie iCrimax, czyli pewnego gamera z niemieckiej influencerskiej sceny. Gdyż on nie dość, że wyprowadził własną książkę jakieś parę lat temu, to do tego wyprowadził własny napój o nazwie Paulberga.
What? Bro, what are you talking about, man?
I naprawdę pożałowałem jednej rzeczy, kiedy kupiłem ten produkt, kiedy się dowiedziałem, co ta osoba robi w internecie.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass.
Mam tu albowiem właśnie dwa napoje orzeźwiające o smaku jabłka i gumy balonowej. Napój orzeźwiający o smaku gumy balonowej. Nie mówcie mi, że to może być jakkolwiek dobre.
Fuj! O Jezus. Zobaczmy najpierw, jak to wygląda. Jak na napój o smaku gumy balonowej, to pachnie i smakuje jak guma balonowa. To jest... Zobaczcie sobie na to. To nie było dobre. Okej, to było ohydne. Znaczy, woda była git, ale to jest tragiczne. Kiedyś jako dziecko pewnie każdy z nas sobie wyobrażał, jakby smakowały w ogóle produkty o smaku wody balonowej. To znaczy, powiedzmy, nie wiem, lody, ciastka. Pewnie każdy z nas po prostu uwielbiał posmak gumy balonowej i każdy z nas sobie pomyślał, jakby to smakowało w prawdziwych napojach i jedzeniu. I to jest idealny dowód na to, że produkty o smaku gumy balonowej są tragiczne. Bo to smakuje, co prawda jak guma balonowa, ale okropnie. To po prostu jest ohydne. Będę szczery, to mi ani trochę nie posmakowało i bym to wylał najlepiej od razu. Naprawdę, to nie zasługuje, żeby w ogóle nawet stać na półce z napojami, bo to jest ohydne. Jak macie gumę w buzi i ją żujecie, to po tych 2 godzinach żucia ten cały smak z tej gumy, którą żujecie, totalnie znika. I to jest dosłownie to, co by mógł opisać ten oto produkt. Zero. Ale mamy jeszcze to. Aha. Nawet nie aż takie złe w sumie. To wygląda jak taki idealny jabłkowy cydr gazowany, który jest dostępny w każdym innym sklepie. I to, szczerze mówiąc, nawet pachnie tak samo. Jak na produkt influencera, który kosztuje więcej niż normalny cydr jabłkowy, smakuje tak dosłownie tak samo i nie wygląda nic inaczej niż normalny produkt ze sklepu. Jedyny szał w tych dwóch napojach był taki, że jabłkowy smakował totalnie normalnie, a to jak normalna, okropna, przeżuta guma. Temu dałbym 10 na minusie na 10, a temu czemuś powiedzmy nawet, że tam 3, bo to nie było aż takie złe, ale to jest do wywalenia. Po tych wszystkich okropnych, jak i dobrych napojach jestem serio zadowolony, że to wszystko w końcu się skończyło. Mówiąc o samych napojach, ponieważ z tych wszystkich produktów wszystkich niemieckich influencerów mam jeszcze jedną dobrą rzecz, na którą naprawdę z tych wszystkich okropieństw byłem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony. I jest to albowiem nic innego niż produkt pewnego influencera, na którego już reagowałem, ale w jednym z moich filmów tego robiłem reakcję, a dokładnie mówiąc tego test smaku pewnego produktu od pewnego niemieckiego influencera o nazwie Crispy Rob. Ta osoba wyprowadziła albowiem parę lat temu swoje własne, grube, chrupiące chipsy. A dokładnie mówiąc, jakiś czas temu ta sama osoba wypuściła nowy rodzaj chipsów w wersji chrupek o smaku serowo-miodowych. I będąc szczery, z tych wszystkich okropnych produktów, chipsy Roba naprawdę były jedynym smakiem i produktem, jaki w ogóle ostatnio mi posmakował. Dlatego jestem mega ciekawy, jak tym razem chrupki z firmy Robs mi podejdą do smaku. I tu wam teraz dam jednego dobrego protipa z mojej strony. Kiedy otwieracie chipsy, to pamiętajcie, że jak macie paczkę, to otwierajcie je z samego dołu. Kiedy macie paczkę chipsów, pamiętajcie o jednej rzeczy, że kiedy macie stare opakowanie chipsów, za każdym razem otwierajcie je od spodu. Ponieważ kiedy kupujecie stare opakowanie chipsów, najwięcej przypraw się zlega na samym dole. Dlatego kiedy otwieracie je od dołu, macie najlepsze chipsy z najlepszą ilością przypraw na samej górze. Dlatego
That my feet don't work no more. No, no.
i tak albowiem się prezentują chipsy od Crispy Roba. Tak wygląda opakowanie od tych właśnie chrupek. A tak wyglądają. Będąc szczery, cały chips mi bardzo, ale to bardzo mi przypomina normalnego Cheetosa serowego. Chociaż nawet i nie wygląda aż tak źle, będąc szczery. <laughs> A co najlepsze, nawet smakują nawet lepiej niż Cheetosy. To jest dobre, naprawdę. Ej, naprawdę dobre. Będę szczery, ten cały produkt od początku aż do samego końca był po prostu mua. Jakby nigdy nie oczekiwałem, że jakikolwiek produkt od influencera może tak mnie zachwycić. Co prawda, denerwuje mnie to, że wszystkie produkty influencerów są niezdrowe. Czyli zawsze jakieś chrupki, jakieś ohydne napoje, kofeina i te wszystkie inne głupoty, których nikt nie potrzebuje, ale i tak zawsze istnieją. Ale te chipsy, ten oto napój są moimi faworytami. Moje dwa faworyty. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że w ogóle takie coś mi posmakowało. Te dwa zasługują na 10 na 10. Może i przesadzam, ale te dwa produkty mi się po prostu bardzo kojarzą z nostalgią z dzieciństwa. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jakim cudem niektóre z tych produktów influencerów niemieckich były totalną bombą 10 na 10, a reszta z nich była totalnym wywaleniem do śmieci. Ponieważ, będę szczery, te dwa energetyki od Montana Black naprawdę mnie sprawiło, że poczułem taki mega dobry posmak nostalgii. Oczywiście te same chrupki serowe z miodem od samego Crispy Roba też mnie bardzo zaintrygowały i naprawdę je polubiłem. Cała reszta jest totalnie do śmieci. Jestem mega pod wrażeniem, jak okropnie niektóre rzeczy mogły smakować, jak na przykład jak to. To smakuje jak jeden do jednego, jak po prostu przeżuta guma w napoju. Najgorsze, co w ogóle mogłem sobie wyobrazić jako napój. Ale cóż, co mogę powiedzieć? Gdybyście chcieli kiedyś polecić do Niemiec albo tam pojechać, to naprawdę mogę wam te trzy rzeczy z serca po prostu polecić. Powiedziałem zdecydowanie za dużo na temat tych produktów, dlatego zakończę ten film, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.